Siema, siema, witamy w dzisiejszym odcinku. A dzisiaj, mianowicie Tim Grover, jak i Rafał Mazur bardzo dużo mówią o ciemnej stronie, że trzeba energię czerpać z ciemnej, z ciemnej strony i zobaczyć, co nas wkurzy. Ale do dzisiaj wam dokładnie wyjaśnię, o co chodzi, bo zajęło mi bardzo dużo czasu, żeby tak naprawdę zrozumieć, o co chodzi i czerpać energię z tej ciemnej strony. Więc dzisiaj sobie porozmawiamy o tej ciemnej stronie. No właśnie, i o co chodzi? Jak ja to rozumiem ciemnej stronę? To, że jesteśmy, to jak ja rozumiem tą ciemną stronę, bo trzeba też pamiętać o tym równie dobrze Rafał Mazur, jak i Tim Grover mówi, że trzeba tą ciemną stronę, tą energię z ciemnej strony nakierować w dobrym kierunku, czyli co o co chodzi, czyli nie takim, że chodzić na kopać śmietniki, rzucać butelkami po ulicy i tak dalej, tylko zrobić ją, nakierować w stronę projektu. No i właśnie, i tak jakby myśląc, jeżeli na przykład jest, leżycie taki zmęczeni i tak dalej, a nagle ktoś przyjdzie, jakaś wiadomość i ktoś was wkurzy, coś was napisze, coś wam napisze, czy coś zobaczycie, co was tak naprawdę zdenerwujecie, nagle się okazuje, że byliście tak padnięci, leżeliście w łóżku, a nagle się okazuje, że macie tyle energii, że po prostu, nie wiem, zbiegacie na dole na schodu, jeżeli mieszkacie w domku, czy gdzieś i mówię, o, ja mu pokażę, ja mu zaraz go tam tego i tego i tego. Jakby pewnie nie było telefonów, byście pobiegli do niego i zapukalibyście mu drzwi, jeżeli to sprawa by się działa w latach dziewięćdziesiątych. Dzisiaj niestety e, nikt tak z nas, <laughs> nikt tak z nas nie zrobi. I właśnie to jest ta ciemna strona, że nagle byliśmy zmęczeni, byliśmy depresyjni, nagle ktoś nas wkurzy i dostajemy taką energię, takiego kopa, że moglibyśmy tak naprawdę przenosić góry. I o to właśnie w tym wszystkim chodzi. I nakierować tą energię w dobrym kierunku. Co ja o to, co ja o tym rozumiem? Wiemy, mamy wszyscy myśli w głowie, mamy wszyscy myśli, tam tak naprawdę Tim Grover o tym pisze, że nie jesteśmy sami, bo non-stop, szczególnie pomiędzy drugą w nocy a czwartą rano, mamy te, te jakby te głosy, które nas budzą w nocy, nie? Bo mamy tam non-stop, tam non-stop, non-stop te głosy nam pracują w głowie i przez to się wybudz, wybudz, wybudzamy, nie możemy spać. I właśnie, e, właśnie dlatego też nie jesteśmy nigdy sami, wbrew pozorom. Właśnie chodzi o nakierowanie tych całych, tego wszystkiego, tej całej złości w dobrą stronę projektu. Kiedy ja poznaję, że moja ciemna strona się uaktywnia w jakiś korzystny sposób. Bo wiadomo, że te głosy czasami po prostu ktoś wam coś powie i tak dalej, różne rzeczy się dzieją, przechodzicie rozwód, alienacje rodzicielskie, jeździcie po sądach i nie możecie tych y, głosów w sobie wyłączyć. A powiem wam właśnie, jak je wyłączyć. Właśnie nakierowując je na projekty. To może wszyscy o tym mówią. I Tim Grover, i Steven Pressfield, i wszyscy popularni youtuberzy o tym mówią, że trzeba nakierować tą ciemną stronę na projekty. Ja już wam powiem, ja już wam powiem, jak ja to rozwiązuję. Mianowicie trzeba znaleźć sobie projekt, który te, gło- te głosy was wyłączy. Czyli na przykład, no wiadomo, takim niezdrowym podejściem właśnie, który likwiduje was te napięcie, te dobre napięcie, jest właśnie picie alkoholu i różne używki. To zauważcie, że wtedy się czujecie happy, nie słyszycie tych głosów, jeżeli jesteście pod wpływem, a że się przyzwyczajacie do alkoholu, za każdym razem pijecie coraz więcej. I zauważyłem, że projektem takim, zresztą od dłuższego czasu, od kilku lat, jest coś, gdzie ja przekierowuję, jest na przykład na sport. Czyli zajmuję się tym sportem i zasuwam w tym sporcie coraz bardziej, coraz bardziej. To większość uzależnianych byłych osób właśnie przekuwa to na ultramaratony na przykład i tam większość osób jest tak naprawdę albo po ciężkich dzieciństwach, albo po ten, albo można po uzależnieniach, albo można tą siłę przekierować w projekt. Czyli na przykład, co ja przez to rozumiem? To, że się całkowicie zatracasz, to, że tą całą złą energię, którą masz w sobie, albo idziesz na worek, albo idziesz się wyżyć, albo dajesz to w sport, albo dajesz to w projekt, albo jeżeli masz tyle jej wyłącznie tak dużo, to dajesz na to i na to. Bo na przykład jak siadam do edycji filmów, do edycji wideo, jeżeli chwyt, chwyt, chwytam kamerę, kamerę w dłoń, idę gdzieś robić zdjęcia, jedę na rajdy, gdzie auta obok mnie jeżdżą po dwieście kilometrów na godzinę, to powoduje to, że wtedy to mi wyłącza moje myślenie, moje te całe negatywne myślenie, które mam w głowie i ta negatywna energia jest skierowana w dobrym, w dobrym kierunku. Co ja przez to rozumiem? To, że na przykład, e, to, że na przykład właśnie wkurzyłem się pewną akcją, którym byłem, bo jest dwudziesta pierwsza godzina, chciałem już iść na przykład się umyć, e, się umyć i spać, zobaczyć coś na Netflixie, ale tak pewna osoba mnie po prostu poddenerwowała, że mówię, kurde, to jest dobry moment, żeby nagrać tą. I nagle znalazłem masę energii, żeby wziąć tą kamerę, żeby otworzyć dla was i żeby nagrywać energetycznie ten, ten po prostu film, bo jestem, kurde, poru-, mnie poruszyła, poruszyła dana pewna osoba. O, będzie, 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 będzie seria, będzie seria na kanale o kaczce, o kaczce drewniano, o kaczce drewnianogłowej, także, yy, ale to później. Dobra. I właśnie to jest to nakierowanie tej mojej czarnej strony, to, że ktoś mi wkurzy na projekt, po to, żeby wyłączyć te myśli w głowie, to może ktoś pomyśleć, że to jest jak medytacja. Tak, to jest jak medytacja, że te całe siły daję w edycję, daję w, może to być czytanie książki, coś, co mi te negatywne myśli, kiedy jestem taki nabuzowany, po prostu wyłączy. Mówię o zdrowym sposobie, czyli na przykład nie, nieużywkowym, to wtedy jest przekazanie tej ciemnej strony na dobry kierunek. Sam właśnie Tim Grover wielokrotnie powtarza o tym, że róże mają kolce i jak się ucina tym różom kolce, to stracą połowę życia, połowę energii. I właśnie o to to chodzi. Właśnie te czerpanie z ciemnej y, strony. Kessler też o tym pisze, o tym pisze inaczej. Pięć personality pattern, czyli jak tą energię, czyli jak tą energię wytwarzamy, jak tą energię, jak tą energię do ciała Jak tą energię do ciała prze, przekierowujemy, tak żeby na przykład ta energia przekierowana nawet w ciała powoduje to, że mamy dany wygląd, na przykład tutaj macie pokazane, że dany wygląd macie, jeżeli, jeżeli kierujemy energię do góry, czyli ona wychodzi z nas, kierujemy w dany sport na przykład, to wtedy mamy większą rozbudowaną częścią ciała. Jeżeli, e, jeżeli kierujemy do środka, czyli tak jak ja jestem troszeczkę większy, to kieruję głównie do środka, ale teraz się uczę, jak kierować właśnie tą energię swoją na zewnątrz, bo tak naprawdę migrujemy pomiędzy dwoma profilami energetycznymi, czyli ja jestem pomiędzy enduring a aggressive, czyli jestem, e, kieruję swoją agresję do środka, ale jak trzeba, to kieruję właśnie ją na zewnątrz, właśnie w tym momencie i nakreślam, nakreślam w tym e, mój projekt, kieruję ją w dobrą energię, żeby coś tworzyć, żeby zostawić, tak jak ja to mówię, legacy po sobie, więc po to jest to wszystko robione, po to nagrywamy te filmy i po to cały czas jestem, że tak powiem, zajęty na innych kanałach, bo nie mam tylko tego kanału, ten kanał jest tylko tak, żebym się po prostu wygadał. Więc o to chodzi w tej ciemnej całej stronie. Przekierowanie ją, przekierowanie tego napięcia, którego nie likwidujemy za pomocą alkoholu i używek, na dobre rzeczy, czyli na dobrą energię, czyli mam, przychodzę, nagle mam energię, czuję energię ze złości właśnie na coś i wtedy zaczynam robić pozytywne rzeczy. Tak ja to rozumiem i tak ja po prostu zacząłem to zacząłem to stosować. Ktoś może powiedzieć, że no dobra, trzeba właśnie z, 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 z terapeutką miała taką dyskusję, że tam trzeba odpoczywać i tak dalej. Andy Frisella, jak i Tim Grover, jak i inni wielcy tego świata mówią, że nie, że właśnie że właśnie trzeba tą energię stosować na dobry tego, że wakacje są złe i fajnie jest wakacje poświęcić na coś, na coś faktycznie, na coś faktycznie po prostu kreatywnego i żeby coś zrobić, żeby w coś wydalać energię. I nawet e, jeżeli Tim Grover pisze o swojej książce, że nawet mm, Kobe Bryant miał tak wielką ciemną stronę, że ona miała osobną, była osobną osobą i się nazywała po prostu Czarna Mamba. Mega ciekawy temat, dopiero tak da, długo śledzę, już z pięć lat po prostu Rafała Mazura i tych wszystkich innych wielkich, ale tak naprawdę po pięciu latach niedawno zrozumiałem, co tak naprawdę znaczy ta czarna strona, czyli <clears throat> jeżeli czuję się wkurzony, to zaczynam coś robić, co mi po prostu te myśli, te myśli wyłącza, mogę w coś się całkowicie pochłonąć i nagle nie wiem, kiedy mija pięć godzin, pięć godzin, a ja dalej siedzę przy kompie, kreuję filmy, e, uczę się nowych rzeczy i tak dalej. I to jest właśnie kreowanie tej negatywnej energii na projekt, na dobrą stronę, bo jeżeli nie, nie będziecie kreowali tej swojej całej waszej energii na złą stronę, no to już możecie naruszać prawo, a to właśnie nie o tym chodzi. Nie ma nic na świecie tak naprawdę bardziej potężnego niż ukierunkowanie swojej złości w dobrą stronę, w stronę projektów. Andy Frisella właśnie o tym mówi, że większość biznesmenów, większość ludzi coś osiągnęło, właśnie czerpie tą z czarnej strony, bo oni wkurzeni, na, bo oni cały czas mają myśli z dzieciństwa. Jeżeli cały czas masz myśli jakieś z dzieciństwa, że coś ci się stało, coś ten, w przeszłości nie wrócisz. Czyli właśnie o to chodzi, żeby wykorzystać, zebrać te kurde wszystkie złości w sobie i wydać to w dobrą stronę. W stronę co robicie, nie mówię o używkach, które wam nie pozwoli myśleć. I to jest mega, mega, mega genialna sprawa, ale niestety jakoś psychologowie o tym w ogóle nie mówią, a to właśnie w tym jest cały sens tej kierowania, tej ciemnej strony, tej całej takiej złości. Taki szybki materiał, bo taki nagrywam, jeszcze mam kilka tematów, na które zaraz będę nagrywał, także będzie troszeczkę wiedzie na ten kanał i się zastanawiam, czemu ten kanał na przykład nie zrobić, nie zrobić właśnie po angielsku, żeby tam, bo tak już płynnie jakby po angielsku, żeby więcej osób dowiedziało się o takich na przykład e, projektach jak e, drewniano, drewniano głowa kaczka, o alienacji rodzicielskiej, czy o na przykład walczeniu w równości, bo walczymy, bo ten kanał walczy o równość kobiet i mężczyzn. I właśnie o to w tym chodzi, o tym kanale. Także jak Ci się podobało, daj łapkę w górę i lecimy z tematem. Dzięki za obejrzenie. Pa, pa.